dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Start. Jakieś problemy, kurcze, tu wynikły. Jest minus chyba dziesięć, a nawet więcej. No i to paliwo lotnicze, kurcze, zamarza. A w ogóle już jestem zmęczony. Nie lubię poniedziałków. No, widzę, że tam jakiś jeden szpieg Szoguna się znalazł, ale jakoś nic się nie odzywa. A, jestem zmęczony dzisiaj. Naprawdę. Teraz się kładę spać, bo rano muszę wcześniej wstać. No. Coś tych subów to ja nie widzę. Nie mogę zrobić czystki na Facebooku, nawet ze znajomych. Nie mogę przyjąć nowych znajomości. No, bo jestem zablokowany do końca miesiąca. Ale to nic. Na wszystko przyjdzie czas. No. Numer jeden byś się mógł odezwać. Rozumiem, że się boisz swojej tożsamości. Zauważyłem numerze jeden, że bardzo często się pojawiasz i najszybciej ze wszystkich. Ledwo co włączę, mija minuta, a ty już jesteś. Wypadałoby się przywitać, coś powiedzieć. Ciekawe, kim jesteś. No. Dzisiaj wam zbyt wiele nie powiem, ponieważ naprawdę jestem zmęczony, ale uzależniłem się od was. No, dopiero się rozkręcam. Mam trudny tydzień i w ogóle masę różnych spraw, ale powoli, powoli, że wszystko ogarniam. Miałem dzisiaj taki lekki kryzys wywołany przez hipokrytę manipulanta z Frankfurtu. Chociaż mu tłumaczył milion razy, że nie jestem łosiem, no to on i tak tego nie zrozumie. Nic za to nie poradzę. Także Krzysiu, nie chcę się z tobą spotykać.
A resztę to już nie chce mi się nawet mówić, bo nie chcę się już na noc denerwować. Ja już nawet nie mam siły się denerwować. A kiedyś mi się zdarzyło zasnąć przy komputerze, tylko to nie było na żywo, tylko tam korespondencja Sandomierz, Kostrzyn i normalnie, a tak mi zdjęcie zrobiła, <laughs> jak spałem na fotelu. No, to się zdarza. Widzę, że wszyscy śpią. Ciemno naprzeciwko, chociaż tam widzę w dwóch mieszkaniach. Myślałem, coś na balkonie pali, ale chyba. Ale fajnie, dzisiaj powiem wam, że dzisiaj jest zimniej, ale nie ma wiatru. I dzisiaj mniej zmarzłem jak wczoraj. Naprawdę. Także lubię mróz, niech będzie nawet minus dwadzieścia, tylko żeby nie wiało. I to jest tak fajnie, idziesz chrupie, bałwana nie da rady ulepić, bo kurczę, jest taki sypki. Zresztą u nas tutaj w Kostrzynie to śniegu jest mało. Ja to bym chciał, żeby tak śnieg napadał tak naprawdę, żeby tylko te główki było widać do szyi. Może wtedy wojsko by wyszło na ulicę, ludzie by sobie wzajemnie pomagali, jakieś koksowniki do tego. No kurczę, mamy zimę stulecia. Holender, teraz, teraz tylko czekać aż... O, coś tam się dzieje na zewnątrz. Teraz tylko czekać, aż kot, kot Kaczyński ogłosi stan wyjątkowy i będziemy mieli powtórkę z rozrywki, bo mi się dzisiaj to przypomina dzieciństwo. Przypomina mi się dzisiaj właśnie stan wojenny, kiedy mnie i ojca spotkał we Wrocławiu. Panika niesamowita. Musieliśmy wracać do domu. Na dworcu pełno ludzi, narodu. Wszyscy się rozjeżdżali. Nie wiem, ile wtedy miałem lat. Nie wiem, ale byłem dzieciakiem jeszcze. Na pewno. Ale tu w Kostrzynie to tam była cisza, tam na moście stali. Wiem, że te wojskowe budynki pilnowali, ale tu się nic takiego nie działo. Nikt czołgami nie wyjeżdżał. Nikt nikogo nie bił. Także Kostrzyn ominęła chyba ta fala. Chociaż tam tutaj byli ludzie z Solidarności na pewno, przy celulozie, ale jak to tam się odbywało, to ja nie mam zielonego pojęcia. Przepraszam, że ziewam, ale jest godzina zero zero trzydzieści.
No i trzeba się położyć spać, odpocząć. Rano znów zaczyna się kierat. Muszę wstać, nie powiem o której, nieważne. I po co, też nieważne. No, dwie osoby. No wypadałobyście, panowie czy panie, byście się mogli przywitać ze mną. Ładnie by to wyglądało, gdybyście napisali w jakimkolwiek języku, yy, że jesteście tutaj, jakieś pytania może macie. No, także tak to wygląda. Tak jest. No, tam nie ma co się przejmować, że tak mało substrykcji, widocznie nie jestem aż tak ciekawy. Ale zapewniam wam, że prawdopodobnie będą różne ciekawe filmiki. Coś ala czujny. No. Idę spać. Nie chcecie się o mnie nic pytać, więc idę lulu. Zachęcam do subów. Czym więcej, tym można więcej zdziałać. Także muszę lądować awaryjnie, ponieważ zamarzło mi paliwo lotnicze <laughs> do mojego F trzy. No. Także lądujemy awaryjnie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Ziemia. No, lot trwał dosłownie osiem trzydzieści dziewięć sekund i tam setne setnych. Ale to się zdarza. Czas, czasami trzeba zawrócić. To się zdarza. Akurat lepiej, żebyśmy teraz wylądowali, jakby to się miało stać nad oceanem, czyli poza światem. Gdzieśmy tutaj głośno. Słyszę muzykę.
Jaki poniedziałek? Powiem taki cały tydzień. A, miałem przecież skończyć, kurczę. No. Trzymajcie się, ludziska. Kochajcie się. Dbajcie o bezdomnych, o zwierzęta również. Wszystko przysypane śniegiem, trzeba dokarmiać ptaszki. Ale, nie pamię- ale pamiętajcie o osobach bezdomnych. I tak apeluję do was, żebyście nie dawali im pieniędzy, ani nie dawajcie im tym bardziej alkoholu. Dajcie im pracę, jeżeli nadają się do pracy. Dajcie im kawałek chleba posmarowanego. Nie kupujcie zbyt drogich rzeczy, na przykład szyneczki, bo czasami jest tak, że potrafią to sprzedać tylko po to, żeby mieć na piwo. Więc nie pogłębiajmy ich alkoholizmu i nie dawajcie ich pieniążków. Jak chcą palić, to papierosy niech sobie pety zbierają, kręcą, tytoń nie jest drogi. Lepiej kupić im bułkę, posmarować paprykarzem, czy tam, jak to się nazywa? O kurczę, zasnąłem. <laughs> Ja pierdzielę, nie udawałem. Nie chrapałem chyba, co nie? Dobra, idę spać, bo naprawdę ja jakiś numer odpierdzielę i dopiero będzie. No, dobranoc. To już jest wtorek. Dzisiaj możecie chodzić z rozpiętymi rozporkami, bo mówi się zapnij rozporek, bo dziś nie wtorek, więc dzisiaj jest wtorek i możecie chodzić z rozpiętymi yy, rozporkami, tylko pamiętajcie, że jest bardzo zimno. <laughs> No, dbajcie o ludzi, o bliźnich. Czasami jakąś herbatę można im w termosie zawieźć, czy tam pod dworzec, czy do noclegowni. Znaczy to nie noclegownia, to ogrzewalnia. I to im na pewno osłodzi życie, uratuje. Przepraszam. Dobranoc, dobranoc, do jutra, do wieczora dziś właściwie, jeżeli będzie wszystko ok. Pa, pa, pa.